Elo, elo 320, z tej strony Ulka Woźniak i witam Was w liście Plotka.
No to już, zaczynamy.
No to siema.
No już, do głowy.
Wymień trzy najczęstsze powody kłótni z Krystianem. Pierwszy to będzie mlaskanie. Jak Krystian, no bo ja mam ogólnie mizofonię.
Co to znaczy?
Ten dźwięk jest dla mnie najgorszy na świecie. Jak dla niektórych jeżdżenie styropianem po na przykład szybie, to dla mnie mlaskanie. Dobra, drugi to będzie jak Krystian sika i nie zamyka drzwi do łazienki. To mnie tak denerwuje, ja nienawidzę. Uff.
Co jeszcze? O co wybuchają w domu dymy?
I o sprzątanie. Wymień trzy rzeczy, którymi się jarasz. Uuu, nie wiem, czy to tak można.
Można.
18+.
Czym się jarasz?
No, na przykład Krystianem czasem.
Super, of course.
<laughs> Dobra, czym mogę się jarać? Jaram się tym, że tu jestem.
Bardzo nam miło. <laughs>
I znowu klasnęłam.
Tak.
<laughs> Najgorzej.
<laughs> Zrobię potem odcinku kompilację swojego klaskania.
No tak, myślę, że to będzie dobry pomysł.
<laughs>
No i czym się jaram jeszcze? Jaram się, jak mi się uda na przykład dzień po dniu wrzucić TikToka. To wtedy się mega jaram. Wymień trzy nieoczywiste sytuacje, które doprowadzają cię do szału. O, wiem, wiem. Ostatnio, jak byłam na przystanku na przykład, to ktoś tak sobie stał i mega szurał kamykami o ziemię i butem. I to mnie strasznie denerwowało.
Czyli te dźwięki cię triggerują mocno.
No ja mam tak, że najbardziej to właśnie te dźwięki.
Mhm.
No nie lubię, jak dzieci płaczą. Strasznie mnie denerwuje, jak dzieci tak krzyczą, piszczą i płaczą. Fetysze wymień trzy. O kurde. Lubię, jak mój chłopak w łóżku ma skarpetki, bo nie lubię męskich stóp. <laughs>
Ciekawe, bardzo śmieszne. No, co cię jeszcze kręci u mężczyzn?
No, fajne. Lubię ogolone klaty. To na pewno takie wydepilowane męskie ciało.
No, co ci się podoba u mężczyzn? Na co zwracasz uwagę?
Na włosy. Lubię, jak nie są takie mega krótkie. Lubię, jak na przykład trochę no i lubię złapać.
Czyli jak jest za co złapać.
No, lubię łapać za czupryny. Wymień trzy najgorsze numery wszechczasów. <gasps> O, nienawidzę disco polo.
Jedziesz.
Jesteś szalona. Ale nie lubię też Pitbulla. Jakaś piosenka Pitbulla. Zaśpiewaj.
Nie znam piosenek Pitbulla.
Jak nie znasz? Znasz na pewno.
Nie słucham Pitbulla.
A jest jeszcze, Kejszy TikTok. Nie lubię tej piosenki, bo mnie zawsze denerwowała, jak leciała, więc jej nie lubię.
Okej.
No i wszystkich piosenek Pitbulla, więc nie wymienię jednego tytułu, ale nienawidzę. Po prostu strasznie mnie denerwuje jego wyraz twarzy, jak widzę go w teledyskach i mi potem obrzydza te piosenki.
Dobra.
A jeszcze najgorsze jest to, że Krystian czasami włącza disco polo i ja wtedy
Kompromisy. Związek to kompromis.
Wymień trzy rzeczy, które ciągle psują się w twoim domu. Drzwi się psują często. Myśleliśmy, że to są normalne drzwi, nie? Trochę się pokłóciliśmy i tak walnął w te drzwi pięścią. I tam się zrobiła dziura. I potem jeszcze walnął 5 razy i teraz mamy dziurę w drzwiach i musimy wymienić na nowe. Ale sprawdzałam i one były jakieś takie tekturowe. W sensie z takimi plastrami miodu.
Dobra.
Ale szok. Dobra, no to drzwi.
Drzwi.
No często też się psuje ta pokrywka na toalecie, to jest taka deska, ta na górze.
A, deska, a to prawda, deska klozetowa.
No, bo ja ostatnio próbowałam powiesić, bo ona też jest zazwyczaj jakaś plastikowa.
Ona łatwo ją poruszyć.
W poprzednim mieszkaniu też nam się zepsuła i musieliśmy wymieniać. Ale ja sama wymieniałam, bo Krystian nie umie.
Okej.
Żyrandole się psują.
Jak to?
No bo jak nagrywamy TikToki, to czasami skaczemy, nie, do góry. <laughs> I Krystian ostatnio rozbił szkło. Bo to Krystian zawsze wszystko psuje, nie ja. Serio.
Strasznie dużo rzeczy demolujecie w chacie.
No bo on, nie no, on po prostu ma za dużo siły i on nie umie jej dobrać odpowiednio do ciosów. Trzech turbo przystojniaków.
Mhm.
Krystian Ziętkowski, mój chłopak.
Nie można wymieniać swoich chłopaków. Wymieniamy turbo przystojniaków wszechświata.
Dobra. Brad Pitt, Johnny Depp, ale nie teraz.
Okej.
Teraz jakoś tak się postarzał troszkę. Tak ostatnio jak go widziałam przez sprawy sądowe. Może jakiś piłkarz? Piqué. O, no jest kozacki.
Jest niezły.
Wymień trzy głupoty, na które wydajesz za dużo hajsu. O kurde.
Mhm.
Kosmetyki, no to na pewno.
Okej.
Jakieś Uber Eats i tak dalej, bo ja po prostu zazwyczaj w ogóle zamawiam coś i nawet tego nie do końca zjadam i wyrzucam i tak marnuję trochę jedzenie przez to.
To bardzo źle.
No wiem, właśnie wiem i bardzo chcę to zmienić. No i na skarpetki. Uwielbiam kupować skarpetki. <laughs> Cały czas kupuję nowe skarpetki.
Ciekawe.
Wymień trzy własne fobie.
Czego się boisz?
Boję się węży, pająków i lęków, mam lęk wysokości. Trzy zwroty, słówka, które ci nie leżą. To na pewno IMO mnie strasznie denerwuje, czyli cały czas jest in my opinion, a jeszcze bardziej mnie denerwuje, jak ludzie nie umieją go używać odpowiednio.
Mhm. Okej.
Mrozi! O nie, nienawidzę tego tekstu.
Mhm.
Cringe.
Cringe i mrozi, no to trochę to samo.
No trochę to samo, ale wciąż inne słowa.
No, no, no. Ale męczy.
No, strasznie denerwują. Trzy własne grzeszki. O kurde.
Spóźnialstwo.
No, to na pewno. No to czasami kłamę, ale akurat nie dziś. Cwaniactwo.
Cwaniakujesz.
No, trochę cwaniakuję. Ulubione gry i zabawy. Uwielbiam tajniaków. To jest jedna z moich ulubionych gier.
Też lubię.
Kolejny Need for Speed, FIFA i Mortal Kombat też lubię grać. Lubię się bić. Ale tylko tak.
A naciskasz wszystkie guziki naraz?
No.
Okej.
Krystian mnie uczył kombinacji. Wymień trzy osoby, których nie chciałabyś zobaczyć Na golasa.
Mhm.
Oj, taty, mamy i babci. <laughs> Sebastiana Kowalczyka bym nie chciała zobaczyć na golasa.
Okej.
Mojej przyjaciółki Weroniki.
Czemu?
No bo bym się źle czuła psychicznie z tym, że ją widziałam na golasa. <laughs> Dzięki, że byliście tutaj ze mną i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze kiedyś.
Machamy.
Buziaki.
Pa, pa.
Pa, pa!